Witam widzów. Dziś przyjechaliśmy na most forteczny w Kursku. To nie jest szufladowy, to jest most obracany.
Tak, obrotowy.
Obrotowy, bo widzę po tym.
Tam masz.
Tam na tamtym przyczółek zajeżdżał. Tam się ryglował. Tam też coś jest, nie?
To raczej już współczesna budowla.
Mhm. Hodowla rybek. Rybkę można kupić. Krzysztof by chciał szczupaka.
Chciałby. Ale ja nie biorę tutaj tego. Ja nie widzę lakierat.
Czego? Jest. Albo jest z tej strony, albo z tamtej. <clears throat> Ale raczej tu będzie.
Z boku mostu?
No pod spodem będzie.
No ale w starym dworku masz u góry, na tym, na moście.
Ale to masz kierat do okręcania mostu.
Do okręcenia mówię, no.
O. A tutaj nie ma chyba... Jest tam chyba na środku ten. Zobacz. Jak fajnie. Ławeczka. Pyku, pyku. I tam jest zejście do maszynowni. Oczywiście zamknięte.
Też rygle na krótko zamknięte.
Kursko Dąbie. To widzisz, jakie stowarzyszenie z Poznania ma.
Mhm. No oni też tam teraz działali w tym, w starym dworku, no.
Mhm.
Przy tym moście. Nie wiem, czy tam zdjęcia widziałeś na fejsie.
Widziałem.
No, pozapinane na kłódkę wszystko, żeby komuś coś do głowy nie strzeliło. Tylko nie wiem, czy on jest aktualnie dobry i okręca się, czy nie.
Nie wiem. Smar widać no tam wszędzie na tych częściach, ale...
Być może, że działa. Wysmarowany. Kłódki pozapinane, żeby komuś do głowy coś nie strzeliło. Wał przechodzi przez ten na drugą stronę. To widocznie musi być. No, do rygla na drugą stronę. Chociaż tutaj linki brakuje na kole, widzę. To nie wiadomo, czy on jest. A, to czołg tam jest zrobiony, widzisz?
Mhm.
Zobaczcie, widzowie, jaka maszyna.
Rudy 102.